Ukryte skarby, tajne archiwa, niewyjaśnione zagadki. Tutaj zaczynają się cienie wojny.
Gdańsk, miasto, które widziało początek wojny i być może jej najciemniejszy sekret. Mgła unosząca się z nad Motławy otula ruiny przy ulicy Okopowej. Dziś to tylko cegły, pęknięty beton i zardzewiałe pręty wystające z ziemi. Zwykły przechodzień nie zwróciłby na to uwagi. Ale jeśli się zatrzymasz, jeśli posłuchasz uważnie, w powietrzu wciąż czuć echo tamtych dni, bo w 1945 roku stała tu siedziba Gestapo. Miejsce, do którego ludzie wchodzili, ale z którego prawie nikt nie wracał. Świadkowie mówili, że nocą z piwnic słychać było krzyki. Potem tylko ciszę. Po wojnie mówiono, że piwnice przeszukano dokładnie, że wszystko zabrano, że nie zostało nic. Ale to nie była prawda. Pod warstwą gruzu w jednej z zalanych wodą sal odnaleziono metalową szafę pancerną. Ciężką, pokrytą rdzą, z wybitym w stali słowem bursztyn. Nie otwarto jej od razu. Nie było klucza, nie było kodu, nie było nawet chętnych, by ją ruszać. Raport z roku 1946 wspomina jedynie, że sejf zabezpieczyły służby radzieckie. A potem cisza. Jakby skrzynia i wszystko, co w niej było, rozpłynęło się w powietrzu. I może właśnie tak miało być, bo dekady później, w notatkach jednego z oficerów Urzędu Bezpieczeństwa pojawiło się zdanie, które do dziś budzi niepokój. Zawartość sejfu z Gdańska, przekazana do Moskwy w ramach operacji Baltikum, zawierała dokumenty o charakterze specjalnym. Nie wiadomo, co dokładnie się w niej znajdowało. Niektórzy mówią o planach eksterminacji ludności Europy Wschodniej, inni o liście kolaborantów i agentów. A są i tacy, którzy wierzą, że bursztyn był czymś znacznie większym. Projektem, którego ujawnienie mogłoby zmienić historię świata. W czasie wojny Gdańsk nie był tylko portem. Był laboratorium, archiwum, punktem dowodzenia. To tutaj Gestapo gromadziło nie tylko ludzi, ale też informacje. Siedziba przy Okopowej była jednym z najważniejszych ośrodków wywiadu na Pomorzu. To właśnie tu spływały raporty z obozów, więzień, urzędów i kolei. Dokumenty oznaczone jako Geheime Reichssache, sprawy najwyższej tajności. Niektóre dotyczyły przesiedleń, inne operacji przeciwko polskiemu podziemiu. Były też raporty o tajnych badaniach prowadzonych w okolicznych laboratoriach. W roku 1944 Gdy front wschodni zbliżał się do Bałtyku, Niemcy rozpoczęli akcję systematycznego niszczenia archiwów. Nadali jej kryptonim Sonderaktion Bursztyn. Z pozoru zwykła ewakuacja dokumentów. W rzeczywistości coś znacznie większego. Polski wywiad raportował później, że pociąg z Gdańska wyruszył w stronę Malborka w styczniu 1945 roku. W wagonach znajdowały się skrzynie, metalowe pojemniki i sejfy owinięte w płótno. W dokumentach opisano ładunek jednym zdaniem. Akta specjalne Bursztyn. Ale pociąg nigdy nie dotarł do celu. Zniknął po drodze, bez śladu, jakby rozpłynął się w powietrzu, dokładnie tak jak później sejf z Gdańska. Ktoś musiał chcieć, by ten pociąg zniknął. By wszystko, co wiózł, zniknęło razem z nim. Po wojnie alianci odnaleźli w zniszczonym Berlinie wzmianki o tej samej nazwie Operation Bernstein. Po niemiecku Bursztyn. Ten sam kryptonim, ten sam cień, ale żaden z raportów nie wyjaśniał, czym dokładnie była ta operacja. Nie znaleziono rozkazów, nie odnaleziono list przewozowych, nie było świadków. Niektórzy historycy twierdzą, że chodziło o zwykłe archiwa gestapo. Inni, że był to transport tajnych badań, spisów agentów, a może nawet wyników eksperymentów medycznych. Pojawiła się też teoria, że w skrzyniach ukryto złoto, dzieła sztuki lub dowody zbrodni, których świat nigdy nie miał zobaczyć. Jedno jest pewne, coś zniknęło zbyt doskonale. Tak doskonale, że nawet dziś, po tylu latach, nikt nie potrafi powiedzieć, co naprawdę kryła nazwa Bursztyn, a może to właśnie o to chodziło. Bo niektóre sekrety mają pozostać w cieniu, a ten cień wciąż unosi się nad Gdańskiem. W latach 60. w Moskwie odtajniono część dokumentów z Pomorza. Większość z nich dotyczyła drobnych spraw administracyjnych, ale wśród setek stron znaleziono coś, co od razu przyciągnęło uwagę badaczy. Jedno krótkie zdanie, bez kontekstu, bez podpisu, bez daty. Materiały operacyjne z Gdańska, przekazane w ramach Bursztyn. Nic więcej. Żadnych nazwisk, żadnych numerów teczek, żadnych szczegółów, które pozwoliłyby zrozumieć, o co naprawdę chodziło. Jakby sam tytuł Bursztyn był wystarczającym ostrzeżeniem. Jakby ktoś, kto to pisał, wiedział, że lepiej nie mówić nic więcej. Kilka lat później, podczas remontu jednego z przedwojennych budynków w Gdańsku, robotnicy natrafili na coś dziwnego. Zawalone schody prowadzące do zamurowanej piwnicy. W środku kilkanaście wypalonych skrzyń. Wszystkie nadpalone, stopione, jakby ktoś próbował spalić je od środka. Wśród popiołów znaleziono fragmenty papieru, resztki pieczęci i taśmy z niemieckimi napisami Abwehrstelle Danzig, Ahnenerbe i znów To jedno słowo – bursztyn. Historycy, którzy zbadali znalezisko, rozłożyli ręce. Nie pasowało do żadnego znanego transportu, żadnego archiwum, żadnej znanej akcji. Wyglądało tak, jakby ktoś w pośpiechu próbował zatrzeć każdy ślad. Nie tylko zniszczyć dokumenty, ale także pamięć o nich. W roku 1987 dziennikarz Der Spiegel dotarł do byłego oficera KGB. To, co usłyszał, brzmiało jak scenariusz filmu szpiegowskiego. Mężczyzna twierdził, że Bursztyn nie był żadnym archiwum. Był operacją przejęcia danych Gestapo przez Związek Radziecki. Według jego relacji wśród przejętych materiałów miały znajdować się plany polityki rasowej w Europie Wschodniej, tak szczegółowe, że ich ujawnienie mogłoby wstrząsnąć opinią publiczną na całym świecie. W dokumentach miały być nazwiska, lokalizacje, eksperymenty. Zbrodnie, o których nigdy nie napisano w żadnym raporcie z Norymbergi, ale to nie wszystko. Inne źródła mówiły o czymś jeszcze bardziej niepokojącym. O eksperymentach medycznych prowadzonych przez oddział SS Hygiene Institut w Gdańsku. Ich raporty miały zniknąć właśnie w ramach tej samej operacji. Nie znaleziono ich nigdzie, ani w Niemczech, ani w Rosji, ani w archiwach alianckich. Nie ma dowodów, nie ma zdjęć, nie ma nazwisk. Zostało tylko powracające echo jednego słowa – bursztyn. Dziś, ponad 80 lat po wojnie, Gdańsk znowu jest spokojny. Turyści spacerują po ulicach, robią zdjęcia, nie wiedząc, że pod ich stopami może wciąż spoczywać historia, której nikt nie odważył się opowiedzieć. W roku 2002 archeolodzy prowadzący pracę na terenie dawnej siedziby Gestapo natrafili na fragment metalowej szafy. W środku skorodowany zamek i ślady ognia. Analiza wykazała, że temperatura topienia metalu była zbyt wysoka, by mogła pochodzić z przypadkowego pożaru. Ktoś musiał chcieć, by nic nie zostało. Więc dlaczego ta historia wciąż powraca? Dlaczego kryptonim Bursztyn pojawia się w raportach, listach, a nawet w rozmowach ludzi, którzy nigdy się nie znali? Czy to tylko legenda? A może ślad czegoś, co naprawdę istniało? Niektórzy badacze wierzą, że bursztyn był kluczem do zrozumienia, jak naprawdę działał niemiecki aparat terroru. Że to właśnie tam, w tych tajnych aktach, znajdowały się dowody na współpracę, o której nigdy nie wolno było mówić. Inni twierdzą, że to mit. Historia wymyślona po to, by wypełnić pustkę po zniszczonych aktach i spalonych dowodach. A jednak Coś w tym nie daje spokoju. Bo jeśli gdzieś w archiwach Moskwy, Berlina albo Warszawy wciąż istnieje teczka z napisem Bursztyn, to być może w środku są dokumenty, które mogłyby zmienić nasze pojęcie o tym, czym naprawdę była wojna. Bo wojna nie kończy się wtedy, gdy milkną działa. Kończy się wtedy, gdy poznajemy prawdę, a ta wciąż czeka na odkrycie. Która teoria według ciebie brzmi najbardziej prawdopodobnie? Zostaw komentarz i zasubskrybuj Cienie Wojny, bo historia ma swoje cienie.